Jaka jest największa diabelska pokusa, nie wiem. Ale wiem, że diabeł jest inteligentny. Wiem, że diabeł zna każdego z nas, zna nasze słabe punkty, że atakuje właśnie w ten najsłabszy punkt w naszym życiu. Co więcej, w tych atakach jest perfidny i te ataki potrafią się nasilać, jeżeli, jeżeli stawiamy opór. O tym właśnie dzisiejsze, dzisiejsze słowo na dobranoc. Pokój dobro, pokój dobro, tak o diabelskich pokusach dzisiaj będzie, ale zanim przejdziemy do samego tekstu słowa na dobranoc, najpierw krótkie wprowadzenie. Tutaj pojawi się takie słowo predystynacja. Predystynacja to jest takie z góry przeznaczenie kogoś albo do zbawienia, albo do potępienia. Tak to najogólniej, najkrócej można powiedzieć. Znaczy, jeżeli jesteś predestynowany do nieba, znaczy choćbyś, choćbyś nic nie robił i tak do tego nieba pójdziesz. Jeżeli jesteś predestynowany do piekła, to choćbyś nie wiadomo ile się starał, ile modlitw, postów, pokut w życiu stosował i tak pójdziesz do piekła. Taki pogląd się pojawił również w chrześcijaństwie. Oczywiście jest to, jest to błędny pogląd, ale niestety szatan wykorzystuje taką pokusę, kusząc, że ktoś na przykład jest predestynowany do potępienia albo nie jest predestynowany do nieba. I takiej pokusy doświadczył jeden ze współbraci świętego Franciszka. Posłuchajcie dzisiejszego słowa na dobranoc. Brat Rufin, wywodzący się ze szlachetnego rodu z Asyżu, towarzysz świętego Franciszka i człowiek wielkiej świętości, był kiedyś silnie kuszony przez diabła w kwestii predestynacji. Z tego powodu był zmartwiony i smutny, albowiem diabeł przekonywał go, iż będzie potępiony, ponieważ nie został wybrany do życia wiecznego, a wszystko, co czyni w zakonie, czyni na próżno. Choć pokusa ta trwała wiele dni, brat Rufin ze wstydu nie zdradził się przed Franciszkiem. Mimo to nie przestawał się modlić i pościć jak zwykle. Dlatego nieprzyjaciel zaczął mu dodawać do owej walki wewnętrznej kolejne strapienia, nękając go także na zewnątrz fałszywymi ukazaniami.
I tak kiedyś ukazał mu się w postaci ukrzyżowanego i powiedział: O bracie Rufinie, po co umartwiasz się pokutą i modlitwą, skoro nie zostałeś wybrany do życia wiecznego? Po tych słowach brat Rufin był tak zbałamucony przez księcia ciemności, że niemal stracił wszelką wiarę i miłość, którą żywił do świętego Franciszka. I nie troszczył się o to, żeby mu cokolwiek powiedzieć. To jednak, czego świętemu ojcu nie objawił brat Rufin, wyjawił mu Duch Święty. Skoro tylko Franciszek ujrzał w duchu tak wielkie niebezpieczeństwo wiszące nad tym bratem, posłał po niego brata Macieja. Na jego słowa, aby udał się do świętego Franciszka, brat Rufin odpowiedział opryskliwie: A cóż ja mam wspólnego z bratem Franciszkiem? Wtedy brat Maciej, pełen Bożej mądrości i znający diabelską przebiegłość, rzekł: O bracie Rufinie, czyżbyś nie wiedział, że brat Franciszek jest jak anioł Boży, który oświecił wiele dusz na świecie i od którego otrzymaliśmy łaskę Bożą? Chcę zatem, abyś za wszelką cenę do niego poszedł. Widzę bowiem wyraźnie, że omamił cię szatan. Po tych słowach brat Rufin wstał i poszedł do świętego Franciszka. Widząc go z daleka, Franciszek zaczął wołać: O nieszczęsny bracie Rufinie, komu uwierzyłeś? A kiedy brat Rufin się zbliżył, święty Franciszek opowiedział mu ze szczegółami o wewnętrznej i zewnętrznej pokusie zgotowanej przez diabła i wykazał jasno, że ten, który mu się ukazał, to właśnie diabeł, a nie Chrystus, i że za nic nie powinien był słuchać jego podpowiedzi. A jak ci diabeł dalej będzie mówił, jesteś potępiony, rzekł święty Franciszek, ty odpowiedz mu, otwórz pysk, to ci do niego narobię. To będzie dla ciebie znakiem, że to diabeł, bo kiedy dasz mu taką odpowiedź, natychmiast ucieknie. Powinieneś zresztą był poznać, że to diabeł, ponieważ zatwardził ci serce na wszelkie dobro, co jest właśnie jego zadaniem. Chrystus błogosławiony nigdy nie zatwardza serca wiernego człowieka, lecz przeciwnie, zmiękcza je zgodnie z tym, co mówi ustami proroka: z ciała usunę ci serce kamienne, a dam im serce cielesne. Tyle historia z kwiatków świętego Franciszka. To co mnie, to, co mnie w tym tekście tak bardzo dotknęło i, i z drugiej strony też tak troszeczkę przeraziło, to jest wielka przebiegłość złego ducha, wielka przebiegłość szatana. On potrafi, potrafi się objawić również jako Chrystus. I zresztą to nie tylko w życiu świętego Franciszka zdarzały się takie historie. Inni też opowiadają, inni święci też opowiadają, że, że diabeł ukazywał im się, czy to pod postacią Matki Bożej, czy, czy jakichś innych świętych osób. Przebiegłość szatana nie zna granic, ale Możemy go przegonić właśnie pokorą, właśnie miłością i potem poznajemy, potem poznajemy, czy ulegamy szatańskim pokusom, czy to, co słyszymy, jest głosem od Pana Boga. Potem poznajemy, że nasze serce jest przepełnione pokojem i miłością. Szatańskie pokusy zatwardzają nasze serce. Szatańskie pokusy sprawiają, że jest wielki niepokój w sercu, że jest smutek w sercu. To, co pochodzi od Boga, będzie wprowadzało w nasze życie radość, pokój. Będziemy pewni, że, że, że idziemy dobrą drogą. Będziemy pewni, że idziemy dobrą drogą. Tej dobrej drogi Wam życzę. Życzę Wam spokoju, życzę Wam błogosławionej nocy. Z Panem Bogiem.